Walpurgii. Niektórzy mówią, że to takie symboliczne przejście już wiosny w lato, że jest to również dzień, gdzie pomiędzy światami jest, może to nie jest tak jak 1 listopad, ale troszeczkę inaczej. Dlatego też w ten dzień palili dużo świec, dużo ognia. W ogniu tradycyjnie spalali to, co im nie sprzyjało, to, co chcieli pożegnać, czyli po raz kolejny, że wrzucamy też tam nasze życzenia na podbudowę tego, co chcieli. I co dzisiaj też jest ważne, no już jest po 22, także nie proponuję, ale zawsze możecie troszkę nadrobić. Chińczycy na chiński rok wypędzali demony głośną muzyką. Tak samo tutaj wy możecie również gdzieś tam na czymś pograć, żeby no, wyrzucić znowu to z domu, co jest niekompatybilne. Zawsze mówimy energie niekompatybilne. Tak dziś stwierdziłam, że lepiej, żebyście oglądali ognisko, zawsze to ciekawiej. Rzeki już nie widać, bo ciemno. Ja jeszcze w ogóle będę za zasięgiem przez kilka dni. Także zobaczymy też, jak to nagranie nam dzisiaj pójdzie. Pozdrawiam Was serdecznie w ten, jak to mówimy, jeden z sabatów. To się też nazywa inaczej Beltane. Oczywiście tu już Wam nie będę opowiadać o głębokich korzeniach tego święta. Po prostu róbcie to, co czujecie. Cieszcie się przestrzenią. Wykorzystajcie żywioły. My tu właśnie wykorzystujemy wiatr, ogień,
Ziemię i powietrze.
tak, ziemię, powietrze, no i oczywiście wodę chyba nie wspomniałam.
Powiedział.
<laughs> Okej. Chcecie coś dodać?
Eter.
No tak, eter zawsze. Dobra, no to co, kończymy transmisję na żywo i wracamy do naszych czynności. Także jeszcze raz pozdrowienia dla Was. Trzymajcie się. No i teraz zamykamy.